Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w Brookhaven. No, jesteśmy na Brookhaven, jesteśmy biedakami. Musimy pochodzić z tym znaczkiem, to może dadzą nam jakieś pieniądze. Ale najpierw zasubskrybujcie, zalajkujcie, żeby było nowe filmy, bo będę się naprawdę starał. W tym filmie myślę, że będę się starał nad tym filmem. Teraz jak to nagrywam, o, może to mi dadzą. Dadzą mi pieniądze. Nie, nie mają. O, kartę kredytową. Dobra. Dobra, let's go. Na tej karcie zaraz wypłacimy i zobaczymy, ile pieniędzy będziemy mieli. To się chyba wypłaca w... O, pobiegnijmy już tam. O, się umyjmy. Bo nie mogę być brudny, bo mnie mama wyrzuciła z domu. Musicie zasubskrybować ten kanał, żeby mnie pocieszyć. No. Let's go. Tutaj patrzymy. Ile? I no, daj. Daj tu kartę. Halo. Czemu nie można tu dać kartę? A, wpiszę kod. Akceptuj. No, gdzie? To jest? Halo, co jest? Czekaj. Czy to... Oni mi dali kartę do banku? Say what? No jakby co ja mam tu zrobić? Ja też nie mam granatu. No i po co? Czekaj. Tutaj może nikt nie zauważy, to wymienię kartę tutaj. O, dobra, mamy. I dobra, wymienimy na tą kartę, a tą nie. Dajmy tu. I zobaczmy teraz, czy wejdzie.
Halo, nie weszło? A, czekaj, muszę się oddalić. Widzowie. O, dobra, mam. Mam. Ile? Czekaj, przeliczę. Tak, dostałem... Ile? 80 zł. Money, money. Może tu jakiś... Nie, w sumie mam nawet fajne ubranie. Ale jestem bardzo głodny. Muszę sobie w jakiejś restauracji. Zjedzmy. O, tutaj post office. A ja pójdę do muzeum. Darmowe muzeum, no to da. O, czaszka. O, co to? Nie, ja chcę restaurant. O, i tu teraz się stało restauracją. Halo, co jest? Jaka ta technologia poszła za daleko? Łojacie. Bierzemy to wszystko. O, tu jedzonko. Ile to wyjdzie? To jest już samoobsługowe? Łojacie. Dobra, jam, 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 jam. Dobra. Dobra, ile to wyszło? 20, a nie. 60 zł. 60. A tu co to? Nie wiem, ale wiem, że jak tu jest taki magic, no to dealership. Nie. Czekaj, ukradnę to. Nie. Nie można ukraść z dealershipa. Dobra. Zjadłem. Pora nadal żebrać. Bo jeszcze jakichś rzeczy nie znajdziemy. Tu są ludzie. Zobaczmy, czy łotom tam ktoś strzela. A tu strzelają ludzie. Tu są jakiś gangsterzy. No.
Dobra, halo. O, dał mi. Dał mi. Kolejne pieniądze to będzie już z tymi... Nie wiem, czekaj, ile ja miałem? Co? O jacie. Tak, miałem... Dostałem 80. Miałem 60. Dobra, ja uciekam stąd. To mam teraz 130. Wow. Wow, jak to obliczyłem to. Macie tutaj w górnym rogu pokazane, ile mam pieniędzy. No. To co? Może wypożyczymy sobie domek? O, wiem. Tutaj jest do kupienia elektryczna hulajnoga. Tak? Ile? O, dobra. Tania jest bardzo. Kosztuje tylko 3 złote. No to mamy 127. Tutaj podjedziemy. Ej, czekaj, co? Ło, 3 złote znalazłem na ziemi. Ło, co jest? 3 złote na ziemi? Dobra. I robimy sobie domek. Tutaj czekaj, jeszcze powiem. Na ile dni? Na 2 dni. Dobra. Mam domek na 2 dni. Nie jestem bezdomny już. No. O, jak? Sleeping. Sleeping. No halo, sleeping ja chcę. A czemu skaczę po brudny? Dobra, ja tutaj usę komputer i znajdujemy pracę. Nie, to, nie to, nie chcę kupywać, nie chcę. Okej, nic. O, jobs. No, spoko nawet. Będę biznesmenem. To zobaczmy. Homecars. Jakiś do... Czekaj. Czy to naprawdę są... Oni królestwa stawiają. O, co jest? Królestwo. Oni tu stawiają. Dobra. Lecę tu. Hopa, hopa. Hopa.
Hop, hop. Hop, hop. Nie wiem, ja tu szukam po jakich sklepach online. Bo czemu jestem biedny? Dobra, trzeba się postarać. Idę po pracę jakąś. Muszę być bogaty. A potem powiedzieć moim rodzicom, że o co mnie czemu zostawili. Czekaj. Tu jeszcze, bo tą hulajnogę wypożyczyłem na godzinę. Więc mogę ją użyć godzinę. Samo dojechanie miało 5 minut, ale... Ej, zakupy to potem. Albo wiem. Wiem, kim zostanę. Idę do takiego tutaj takiej jednej przetwórni. Ho. Tak, panie lodziarzu, ja w sprawie tych rzeczy. Tak, dobra. Jak to dostaję jeden lód za darmo. Dobry. No i tak, ile to będzie? 50 zł. Okej. Czyli mam teraz 80 zł. Ale gdzie to jest, to ja nikt jeszcze się nie dowiedział. Halo, szukaj w tym pana schowku, w którym chyba jest wszystko. Wszystko. O, dobra. No i tą kartę, co wcześniej ukradniemy, bo widzę, że tu nie ma nikogo na swojej zmianie. I let's go. Zarobimy trochę pieniędzy, a wygramy. No nie, że wygramy, bo to... No wygramy atak. Nie rozumiem, o co mi chodzi, ale... Polic. No to mamy źle trochę, jak on będzie na mnie tu czekał. Dobra. Jeszcze wentami uciekniemy, widzowie. Hop, nikogo tu nie ma. Hop. Dobra, i uwaga, za krzak się schowamy. Wow. Zaraz to zobaczymy, ile dostaliśmy z tego, ale uciekamy.
Szybko! Szybko, szybko, szybko uciekać. Schowajmy. Widzowie. Tu poczekamy. Przeczekamy tu. Aż wszystko będzie dobrze. Przeczekamy to. Dobra. Dobra, już poszli sobie policjanci. Ja jak nigdy, nigdy nic. Wracam do swojego domu. A! Dobra. Halo, gdzie jest mój domek? O, tam jest mój domek. Ale czemu tu jest jedna gwiazdka, jak tam jest? Tam jest tyle rzeczy, to powinno być 5-gwiazdkowy. Motel jedna gwiazdka. Chociaż może mogą się tak uważać, ale dla mnie to jest co najmniej 4. Dobra, otwieraj. Mam klucze. Dobra, zamykamy dom. No i chodźmy do tego pomieszczenia, zobaczyć, ile dostaliśmy. Mieliśmy... Ile mieliśmy? Widzowie. 80 plus 50, a nieważne. <clears throat> Bo teraz to jest mały bank, obrabowaliśmy, ale on miał 10 tysięcy. Mamy 10 tysięcy złotych. No. I teraz już wiemy, no nie będziemy jakimiś wkradać się ludziom do domu. Dobra, czekaj. Ja może sobie zagram w jakąś grę. Nie chcę pieski. O, dobra, gram w Robloxa. Najlepszą grę świata prawie. Prawie, bo Minecraft też jest super. Dobra. Hopa. Lopa. Homes. Nie, nie, czemu? Powiedz mi, czemu są kamery w tym. Dobra, jest noc, ja jeszcze przejdę. A, ta bomba już się jest do wyrzucenia, ten lód. Jeszcze go dokończę. O, ta karta się tak w pośpiechu połamała. To porozdajemy ludziom innym. Na, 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 na.
Dobra. I widzowie, jak chcecie, żebym podjechał pod dom rodziców, to jeszcze oni są bogatsi ode mnie. Kupuję pizzę, Doritosy, bardzo zdrowe dzieci jedzcie. Jedźcie dzieci. Jeszcze jakiś energetyk. Nie no, że tutaj jeszcze jakieś picie. Woda, bo woda bardzo też potrzebna. No i jak zawsze kole. I co jeszcze? O, jabłko. Tak, jabłko. No i co jeszcze? Kupię tutaj lody. Siema widzowie, no coś mi ucięło. Ale spoko, już jestem. Zapłaciliśmy za te zakupy. Tutaj, o, wychodzi 500 zł. No i co? Mamy tyle, ile mamy. <laughs> Nie no, żartuję. Tak naprawdę mamy... Jak mózgu mam? Mamy, jak mieliśmy 10, to mamy teraz 9,5. No. Elektryczna hulajnoga dobiega, mamy ostatnie minuty już. Dojedźmy już. O, widzisz, już się zacina. Już mówi, uwaga, 3 minuty. No to będzie było 500 zł. I gdzie tu jest mój dom? Halo. Wypożyczyłem na 2 dni, a nie na dzień. Czekaj jeszcze. Dobra. Robię kolejnymi. Ach, muszę odpocząć. Ja na pewno trochę rzeczy ten. No. Wypiję kolę. Chociaż Mirinda lepsza, ale kola też bardzo dobra. Dobra, pij tą kolę. Pij tą kolę. Bo use komputer. Poużywamy komputera, dobra. Już nie potrzebujemy to. O, wiewiórki. Okej. Tutaj. Dobra. Mamy 10 tysięcy, więc pora znaleźć jakąś pracę. Kto mi tu wlazł do chaty? Policja. Policja mi wlazła do chaty. Policja, masz tutaj Doritosa. Masz give.
Masz Doritosa. Dolewam na siebie benzynę. O, ja nic nie płacę. Haha. Dobra. Tu jedzenie jakieś jest. O, jak dużo picia. Dobra, to ja się wyjadłem, widzowie. Dobra. Ja cię. Idę spać. Czas kupić sobie jakieś autko może. Dobra, ja idę spać. Sleeping. Bu, czemu mnie rodzice wyrzucili? Ech, dobra. To puszka już pusta jest. No. Te pieniądze wydane przecież. To nie no potrzebuję, dobra. To też już dogryzam ostatnie kawałki. Dobra, zjadłem. To Doritosy poczęstowałam też policjantkę, więc... A ona zjadła tak dużo. Energetyk to dzisiaj nie. Wodę się jeszcze napiję. Ło, jak super. Subcio. Jeszcze została mi, a potem... Co to jest? Halo. Gdzie jest taka jedna? O, w sumie nawet zapomniałam. Lody jeszcze dojem. Dobre te lody. Ale już zjadłem, więc pora się przespać. Już dzień? Ej, ja całą noc nie spałem. Ja idę spać, widzowie. No i widzowie, teraz przerywnik w naszej grze. Musicie zasubskrybować, zalajkować ten film i będą kolejne filmy, lepsze, słabsze, może i nawet 20 razy miliardów lepsze, ale trzeba zawsze wiedzieć, że trzeba dążyć do celu, jak tutaj oto pan, jak widzicie moją myszkę. No, ten pan, który widzicie na ekranie, jest tylko jeden pan. No. Koniec przerywniku. Dobra. Ech. Dobra, ja już wstaję, dzień, dzionek, zaświecę. Tutaj. Hopa. Książeczka. Co to za książka?
Poczytamy ją sobie. Ej, jakaś słaba. Jakaś o tym, jak zostać youtuberem z jednym subskrybentem. Nie. Ja wolałbym być taki jak, nie wiem, Blowek Freeze lub Mr. Beast. Ale to się raczej nie zdarzy. Ale ja... Dobra. Tutaj, o, tutaj gościu, muszę sobie kupić jakieś auto. Mam 9,5 tysiąca, więc najlepszym autem będzie jakiś słaby za 8. Wszystkie to są drogie strasznie. Strasznie drogie to są te auta. Ja cię. Tu nawet przekraczają 100 tysięcy. Używane jak chcę. O! Wiem, co mogę kupić. Jej! Jej! Dobra. Ile mamy pieniędzy? 250. Słabo, ale mamy autko. I trzeba nim tankować jeszcze. Dobra. Ej, policja, ja nic złego nie zrobiłem. No tylko przejechałem pieszego. Widzowie, jeśli chcecie więcej takich filmików, zostawcie łapkę w górę. Ja tu podjeżdżam właśnie pod kościół. Hopa, nikt mi nie ukrada furki. Tutaj respawnujemy. I enter name. Widz, który nie zostawił suba. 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 Umarł tu. Więc lepiej zostawcie suba i lajka po part 2. A ja chyba będę się z wami już żegnał. Czekajcie, dojem jeszcze to jabłko. O. No co ja nic takiego nie zrobiłem. A, oni tam gonią jakichś ludzi. Oni nawet nie umieją jeździć. Ja podjadę po swój domek i będę musiał znaleźć już naprawdę pracę jakąś.
No nie, co ona robi? Ona mi wytukała by szybę, gdyby nie miał jej. Dobra, tutaj podjeżdżam. No i proszę bardzo. Hopa, hopa. Nie, ja nie podjadę tak. Ja podjeżdżam prawdziwie. Prawdziwie się podjeżdża. Hopa. Hopa. I widzowie, chcecie part 2? Zostawcie suba, bo już niedługo part 2. Oglądajcie. I no, co? Part 2. Już niedługo, więc oglądajcie i pa!